Witam Państwa serdecznie na oficjalnej stronie czwartej Międzynarodowej Konferencji Naukowej Niepłodność plagą zdrowotną dwudziestego pierwszego wieku. W trakcie konferencji liczne grono ekspertów oraz specjalistów podzieli się doświadczeniami i spostrzeżeniami związanymi z problematyką niepłodności. Podczas konferencji przedstawiony zostanie aktualny stan wiedzy związany z problemami z zajściem w ciążę. Eksperci przybliżą też sposoby opieki psychologicznej kobiet po poronieniu oraz par z problemami niepłodności. Uczestnicy konferencji będą mieli możliwość wzięcia udziału w niezwykle ciekawych wykładach i dyskusjach poszerzających horyzonty oraz doskonalących praktykę. Wśród zaproszonych gości znajdą się eksperci z Polski i zagranicy, którzy zaprezentują swoją wiedzę i doświadczenia z rozmaitych dziedzin medycyny rozrodu. W imieniu P T G oraz Stowarzyszenia Pro Salutem jeszcze raz serdecznie Państwa zapraszam do udziału w konferencji, która odbędzie się w sobotę osiemnastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku w Warszawie.